Wam pokażę, jak zbudować sobie drzewo. Dobra. Jak zbudować akwarium. Potrzebujemy blok kwarcu, zapadnię świerkową i wo- y, wiadro wody. Znaczy wiadro z wodą. Kładziecie po, y, tak blok kwarcu. Na blok kwarcu kładziecie świerkowe zapadnie. O. O, w ten sposób. Teraz niszczycie to. Ok. Teraz tutaj dajecie tak. Mogliście wtedy tego nie niszczyć, ale ja zniszczyłem. Dobra, takie wysokie będzie. Takie chcecie wysokie, to sobie robicie. Nie wiem, czy się da wyżej. Dobra, tu też robicie takie zapadnie świerkowe. No, żeby to dodało jakiegoś klimatu i żeby to w ogóle działało, tak robimy. O! To teraz niszczymy. Nie no, tego może nie niszczymy. A, przepraszam. I jeszcze potrzebujemy glowstone, dlatego teraz lecimy sobie po glowstone. Yy, dobra, mamy glowstone. Yy, teraz tu też możemy dać glowstone dla oświetlenia. Ok. I teraz... Chwila, chwila. My to niszczymy. Tylko glowstone może tu zostać. I teraz dookoła tego glowstone'a... Znaczy nie. Nie, to musi być o jeden blok wyżej. Okej. Tak, znowu sześciopak taki dajemy. Boże. Ale to mi utrudnia wszystko. I teraz tam... O, widzicie, już to ładnie wygląda. No, no to jeżeli macie jakiś... Nie macie pomysłu na jakiś fajny... I teraz do środka. Tu też możecie zniszczyć. Teraz wypełniacie tak, żeby tu nie było tych dziwnych rzeczy. Znaczy tych takich wrogach dziwnych.
Ok. Teraz wywalacie wszystko, jeżeli chcecie i teraz to niszczycie. Pierwsza fajna rzecz, że możecie sobie zrobić jakąś skocznię i chwila. I możecie sobie skakać do tego. Drugie, że fajny też basen. A trzecie, że serio bardzo ładnie wygląda, jak widzicie. Tylko jeszcze rybki sobie... Dobra, jesteśmy z rybkami, dajemy tu rybki. Ja pierdzielę, to są rozdy... Dobra, to będzie taki poradnik. Jeżeli wam się spodoba takie coś, napiszcie po prostu w komentarzu. Dla mnie mi się to spodobało. Ja wam pokażę, nawet mam takie coś w domku. Tylko muszę tam dolecieć. O, tutaj. O, i patrzcie, tu mam też takie coś. A w ogóle pokażę wam, to, to jest moje takie miasto. I teraz wam pokażę takie coś, że może jak oglądaliście poprzedni odcinek, znaczy nie poprzedni, może jakiś któryś, gdzie pokazuję, że R I P Wojan, no to tak robię, tak siedzę se tutaj, potem robię cięcie i tutaj stoję, potem robię cięcie, tutaj stoję i robię tak. I tu wybucha takie coś. A w ogóle sobie też takie coś fajne zrobiłem tutaj, że mam takie przejście z kolegą do swojego i do jego. Dobra, tu już trochę zaczyna lagować. Dobra, taki szybki poradnik, jak zrobić sobie akwarium, które jest klimatyczne, skocznią może być i wszystkim. Fajny poradnik, napiszcie w komentarzu. A ja was... Co to jest? Już, dobra, już zalepiłem. I tutaj jest w ogóle to miejsce z y, poprzedniego odcinka, w ogóle to jest dispenser jakby co. I patrzcie, ile tu jest jeszcze fajerwerek, więc... Dobra, no to ja to tak zostawię. I jeszcze raz, jeżeli nie zobaczyliście do końca, a co tutaj jest? No to tak, no to możecie sobie zrobić tak. Dobra, chciałem to zrobić z rozpędu, ale jeszcze raz z rozpędu. Okej, o właśnie. Tak. Dobra, teraz wam pokażę to już na maksa. Dobra, lecimy. O właśnie. Dobra, nie, nie da się. Ale teraz wam mogę pokazać. O właśnie. Tak. Możecie dodać rybki. Wow! Nie chcemy tego.
Ale jego przynajmniej też. Cik. Dobra, wyrzucam. Czekajcie. Dobra, wyrzucam. No, dobra, no to taki szybki poradnik, jak zrobić fajne, klimatyczne. No, powiedzmy, że ten odcinek to to jest prawdziwy serio odcinek, a nie jakiś poradnik, bo ten poradnik to by trwał serio z trzydzieści sekund. A nie sześć minut, zaraz siedem. No to taki szybki poradnik, jak zrobić sobie takie, o takie ładne, klimatyczne jeziorko. Jeziorko może. To jest dopiero jeziorko i to jest duże jeziorko, a nie takie małe wypierdki. No, takie coś, no to jak zrobić takie coś i w ogóle możemy zrobić wtedy tak i możemy no zrobić po prostu jakieś coś, na przykład taką zjeżdżalnię, o, tak? O, mam serio dobry pomysł. Zniszczyć to, dać tu jakieś bloki, znaczy tu dać bloki, wskakiwać sobie tu i wtedy tu macie taką zjeżdżalnię. O kurczę, woda się wlała, ciekawe do jakiej jaskini, sprawdźmy to. A, do jakiejś jaskini z wodą też. Kurde, ile tutaj wody jest? Ej, jaka jaskinia w ogóle? To nie jest jaskinia. To też jest jakaś kolejna część. J, what? Dobra, to jest koniec tego porad... osiem minut jeszcze. Boże. Dobra, to ja będę z wami kończył. Do następnego odcinka z poradnika. To będzie sto łapek w górę, bo ten poradnik serio był kozacki. Do następnego odcinka i widzimy się w następnym odcinku.